Także siemano, ja jestem ERROR, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dawno nie miałem tej kominiarki na sobie, no i też dawno do was nie mówiłem, a raczej do telefonu. W każdym bądź razie, jak widzicie, mam nowe światło. Już nie emanuje żółcią, tak jak w poprzednich filmach. No i co? I w sumie streszczam się, bo mam mało czasu w skrócie. Nie, nie goliłem się specjalnie do tego filmu, tak? Nieważne, mniejsza o to. Także postanowienia noworoczne na mój kanał. Niestety będzie mniej filmów, bo może być to nawet jeden film tygodniowo, ewentualnie jeden film na miesiąc lub nawet na parę miesięcy. Ale swędzi mnie klatka, <laughs> no nieważne. Ale jeżeli chodzi o te filmy raz na parę miesięcy, będą to po prostu jakieś projekty, edity, coś w tym stylu, coś jak na przykład em, edit z tym żółtym sultanem, przypuśćmy, no to właśnie to bardziej takie filmy, że raz na parę miesięcy, a takie jedno, jedne filmy tygodniowo, że jeden film tygodniowo, to po prostu jakieś takie, nie wiem, tak jak w podpunkcie drugim mam, czyli więcej vlogów typu polecanie książek, filmów, seriali, gier na przykład. No to raz tygodniowo, przypuśćmy, polecę wam jakąś grę, film, książkę, cokolwiek. Ewentualnie po prostu coś innego wybiorę. Mm, ogólnie to tak. Podpunkt trzeci, trzeci, podpunkt trzeci. Zawieszone serie będą. Tak. Czemu? Bo seria z T F dwa Halloween jest ostatnią serią na moim kanale z gier w tym roku, jak i może nie w przyszłym, ale przynajmniej przez kilka miesięcy no nie będę zaczynał zbytnio jakichś gier. Chociaż mam jeszcze taką trzyodcinkową serię z jednej takiej fajnej gierki, więc może to wrzucę, bo to wrzuciłem do podpunkt czwartego, czyli nazwa gry, trzy odcinki, znaki zapytania. Może to wrzucę, zobaczy się. Także podpunkt piąty, co do filmów, mm, takich typu jeden film tygodniowo, to będą to filmy typu challenge, na przykład kostka Rubika do złożenia w określonym czasie. Niedawno udało mi się ułożyć jeden kolor. Ułożyłem po prostu jeden kolor, bo y, miałem stresową sytuację i musiałem czymś zająć swoje paluchy, więc no tyle w sumie w temacie. No i tyle chyba z tych podpunktów. Jeżeli czegoś nie zrozumieliście, bo moje wypowiedzi są chaotyczne, nie czuję się też na siłach, żeby to mówić, no to tutaj gdzieś będą napisy. Przechodzimy do podpunktu ostatniego i takiego najważniejszego, mianowicie ograniczo-, ograniczenie kanału. Tak, z czym się to wiąże? Od przyszłego roku, nie wiem czy to styczeń, luty, marzec, ale od przyszłego roku idę do pracy. W końcu koniec z bezrobociem, koniec z siedzeniem na przysłowiowej dupie. Trzeba coś zrobić, tak? Po pierwsze, trzeba zarobić kasę, no bo ja w przyszłym roku kończę dwadzieścia lat.
Także po prostu no, wypadałoby coś jednak zrobić w tym życiu, bo czuję się trochę staro, że ludzie z mojego rocznika mają już na przykład, nie wiem, dzieci, samochody, mieszkania, cokolwiek, a ja jedyne co mam to kanał na YouTubie, parę replik i na przykład. Niestety i tak będę musiał wyblurować to, co teraz powiedziałem, ale no w skrócie możecie się domyślać, coś na D. Yy, nie, nie jest to dupa, chociaż dupę też mam, każdy człowiek ma dupę, chyba. No dobra, myślę z tym. Yy, więc no, od przyszłego roku idę... Jezu, jak mi klatka swędzi. I bije mi serce strasznie, nie wiem czemu. Od przyszłego roku idę do pracy, więc nie będę miał aż tyle czasu, żeby to wszystko poogarniać, tak jak kiedyś było. Stąd też rzadsze filmy będą. Mam nadzieję, że nie rzadsze jak sraka, ale postaram się o ich jakość i treść. No i po prostu muszę też, wiecie, przystopować, tak, z YouTube'em, bo pójdę do pracy i załóżmy, że będę nagrywał na YouTube'a tak samo jak wcześniej nagrywałem, no to zaś nie będę miał czasu na prywatne życie, tak? Więc praca mi zje dużo godzin, YouTube mi zje dużo godzin, prywatne życie też mi pewnie zje dużo godzin. Doba ma dwadzieścia cztery godziny, nie czterdzieści osiem, nie siedemdziesiąt dwa. A szkoda, bo bym poświęcił czas po dwadzieścia cztery godziny na wszystko i byłbym happy. No ale dobra, miesza z tym. Podsumowując, mniej filmów, ale bardziej treściwe i soczyste treści będą się pojawiały na moim kanale. Mianowicie od Funny Moments, czyli na początku roku, wiecie, podsumowanie jakiegoś kanału, serii, coś w tym stylu. Od Funny Moments po poradniki czy polecanie lub testowanie różnych rzeczy. No, także to tyle w sumie. No i stopniowe ulepszanie mojego kontentu, bo nie rezygnuję z żadnej serii na moim kanale, czy to A S G, czy to testy monsterów lub innych energoli, czy to cokolwiek, co było na moim kanale, nawet z Monbazu. Pamiętam o tej grze, nie rezygnuję, po prostu nie mam na to wszystko czasu, muszę to ogarnąć. I po prostu ogra-, na, najpierw po prostu ograniczam wszystko, żeby się skupić na pracy, żeby mieć za co żyć, jeść i tak dalej, tak? Wiadomo. I stopniowo będę wszystko d-, dochodził do tego, tak? To jest jak z gotowaniem żaby. No nie wrzucicie żaby do wrzątku, bo wam wyskoczy, prawda? No właśnie, to trzeba stopniowo <laughs> gotować. Wiem, fajny przykład. A dobra, to może przejdźmy do postanowienia na nowy rok, bo stało się to wręcz tradycją trochę na moim kanale. Czyli tak, pierwszy to jest wbić jeden ka subów. Nie sądziłem, że, że kiedykolwiek to powiem. Jest nas dokładnie tyle. Nie wiem ile jest, bo nie sprawdzałem przed odcinkiem, ale jest jakieś dziewięćset jeden, dziewięćset dwa, co sprawdzałem wczoraj, a nagrywam to dwudziestego dziewiątego, widzicie to trzydziestego pierwszego. Więc, y, Po prostu wbić jeden k subów, tysiąc subów, nagrać zaległe specjale, możliwe, że mi się to uda w tym roku, yy, Boże, w przyszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, oraz nagranie rzeczy, na które nie miałem aż tyle czasu, czyli na przykład ułóż kostkę Rubika w dwadzieścia cztery godziny, na przykład. Nie miałem na to tyle czasu, żeby to tak nagrać, bo się zajmowałem innymi seriami typu gry na moim kanale, także takie mam po prostu swoje postulaty do spełnienia, że tak to ujmę. Myślę, że się uda. A jak nie, no to w sumie jeden k subów i tak raczej wbiję, bo to jest nieuniknione. Czy to w przyszłym roku, czy w następnym. I tak raczej to wbiję, bo to nie jest zależne ode mnie, tylko od was bardziej. No, w-, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. W każdym bądź razie nie wiem, co tu jeszcze więcej powiedzieć. Być może na trzydziestego pierwszego wrzucę jeszcze jakiegoś ciekawego shorta z Sylwestra, ale nie wiem. Może jakiś test petard, może wysadzę kobrę w śmietniku. Kobrę V osiem, czy jakoś tak się to nazywa. Taka petarda mocna. Żartuję. Nie popieram wandalizmu i nie wysadzę jej w śmietniku, bo nawet nie mam tej petardy. Dobra, także w sumie to chyba tyle, co chciałem dopowiedzieć. W razie co widzimy się w następnych filmach. Jakbym czegoś nie dopowiedział, nagram kolejny film. Ja lecę, bo mam ograniczony czas. Co to? Jakaś sierść. Ja mam ograniczony czas, poza tym muszę to zmontować jeszcze wszystko. E, dopiąć na ostatni guzik, żeby koniec roku jednak był z jakimś tam jajem, nie? A nie taki z dupy po prostu. Także to chyba tyle, co chciałem powiedzieć. Życzę wam bezpiecznego, dosiego, szczęśliwego nowego roku, yy, wesołego, pijanego Sylwestra i przede wszystkim bezpiecznego dosiego roku. Skurwysyny.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Także co? To chyba tyle, co chciałem powiedzieć. Pożegnalny buszek. Widzimy się w przyszłym roku. Być może, że w marcu nagram jakiegoś vloga z urodzin. Także co? Siema!